Yo, yo, yo! Spotkał szatan anioła w blasku światła. W sercu miał ciężar, w duszy bólu i strata. Hej, tkwisz w tym mroku, bracie? Pyta anioł się kocha w jego cytatach. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to. Szatan się kręci, pełna straszydła. Co to za bzdury, życie to gra i widać. Zabawa, pieniądze, moc w ramionach. Wszystko co chcesz tu i teraz, daj się wziąć i przekonać. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to. Szatan się kręci, pełna straszydła. Co to za bzdury, życie to gra i widać. Zabawa, pieniądze, moc w ramionach. Wszystko co chcesz tu i teraz, daj się wziąć i przekonać. Wiesz, to jest to. Szatan się kręci, pełna straszydła. Co to za bzdury, życie to gra i widać. Zabawa, pieniądze, moc w ramionach. Wszystko co chcesz tu i teraz, daj się wziąć i przekonać. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to. Anioł mu odpowiada, znaczenie skutków niesie. Prawdziwa moc tkwi w tym, co daje szczęście. Nie w rzeczach, nie w rządzie, ale w sercach. Wspólne marzenia w każdym z nas niesione dobro, niech to nakręca. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to. Szatan się zawahał z niepewnym uśmiechem, ale w świecie nie ma miejsca na niepewność w krajach. Jak w sukursie wschodzi grzech, a z miłością w sercu to już inny świat. Ech. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to. Oh, yo, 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 ah, yo, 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 yo. Anioł z uśmiechem nie traci swojego blasku. Niech miłość prowadzi, a nie tylko strach tu. Wybierz co w sercu, nie co w głowie. Miłość to jest skarb, niech każdy teraz się dowie. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to. Szatan znikł w mroku, anioł nadal świeci. W ludziach moc do walki, w sercach pełno pieśni. Każdy wybór ma znaczenie, każdy krok na drodze dobra i miłości to jest cały sok. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze. Wiesz, to jest to.
Anioł mu odpowiada, oznaczenie skutków niesie. Prawdziwa moc tkwi w tym, co daje szczęście. Yeah. Nie w sercach, nie w rządzie, ale w sercach. Wspólne marzenia w każdym z nas niesione dobro, niech to nakręca. Yo, yo. Słuchaj, wybierz dobrą drogę miłości. Z chórem w rytmie rozwijamy lekkości. Niech twój głos wznosi się ponad zło. Miłość uzdrawia, to jest klucz do zmiany na lepsze, wiesz, to jest to.